Drodzy maturzyści, do ważnego egzaminu już niewiele czasu Wam zostało, dlatego przedstawiam Wam dzisiaj dziewiąty moim zdaniem pewniak maturalny, który może Wam się przydarzyć. Chodzi mi o widomą drogę Słońca nad widnokręgiem. Czyli mamy tutaj specyficzne rysuneczki, które pewnie znacie i trzeba zawsze wiedzieć, jaka to data i jaka szerokość geograficzna. Więc przechodźmy już do zadania. Na rysunkach przedstawiono widome drogi Słońca nad horyzontem w pierwszym dniu astronomicznych pór roku w różnych szerokościach geograficznych. Przyporządkuj każdemu z rysunków właściwy opis widomej drogi Słońca. Więc przypomnę Wam najpierw, na co tutaj zwracamy uwagę. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli Słońce wschodzi dokładnie na wschodzie, zachodzi dokładnie na zachodzie, to znaczy, że jest to równonoc. Jeżeli Słońce będzie wschodziło na północnym wschodzie i zachodziło na północnym zachodzie, to znaczy, że będzie to 22 czerwca. Jeżeli Słońce wschodzi na południowym wschodzie, zachodzi na południowym zachodzie, to znaczy, że będzie to 22 grudnia. I to jest ważne. I teraz jeszcze taka druga uwaga. Jeżeli mamy widomą wędrówkę Słońca prostopadłą do linii horyzontu, to znaczy, że jesteśmy na równiku. Jeżeli ona jest równoległa, to jesteśmy na biegunie, czyli im bardziej pochyła jest ta linia, tym wzrasta nam wartość szerokości geograficznej. Dobra, jedziemy z naszymi podpunktami. Podpunkt A. Widoma droga Słońca na zwrotniku Raka w dniu przesilenia letniego. Jeżeli na zwrotniku Raka, no to znaczy, że mamy 22 czerwca. Sprawdźmy, gdzie potencjalnie mógłby być 22 czerwca. No potencjalnie mamy w B i C taką opcję, no bo Słońce wschodzi na północnym wschodzie, zachodzi na północnym zachodzie. No i teraz, jeżeli to jest przesilenie letnie, to znaczy, że Słońce znajduje się nad naszą głową, tak? Czyli jest szansa na to, że będziemy je widzieć bardzo wysoko. Dobra, czyli byłaby to opcja B. Potem widoma droga Słońca na zwrotniku Koziorożca w dniu przesilenia letniego. Czyli znowu przesilenie letnie, czyli Słońce wschodzi na północnym wschodzie, zachodzi na północnym zachodzie, ale jak jesteśmy na zwrotniku Koziorożca, widzimy je niżej, to, czyli tutaj pasowałaby opcja C. Potem jest taka informacja, widoma droga Słońca na biegunie południowym w dniu przesilenia letniego. I uwaga, w dniu przesilenia letniego na biegunie południowym występuje zjawisko nocy polarnej, więc tej opcji nie możemy nigdzie wykorzystać. No i widoma droga Słońca na biegunie północnym w dniu równonocy wiosennej. I wiemy, że w dniu równonocy wiosennej Słońce na biegunie północnym pokazuje się na linii horyzontu, tak, więc to jest ta literka A tutaj. Więc do rysunku A, tak jak powiedziałam, dopasujemy odpowiedź D. Do rysunku B Dopasowujemy to przesilenie letnie, tak, czyli jesteśmy tutaj z literką A i do rysunku C dopasowujemy przesilenie letnie, ale na zwrotniku Koziorożca, czyli literka B. I słuchajcie, jak będziecie pamiętać o zasadach, które musimy tutaj wykorzystywać, będziecie je stosować w praktyce, no to powinno być zasadniczo dobrze. To należy sobie prześledzić w głowie, poukładać, wiedzieć, jak te rysunki powinny wyglądać dla poszczególnych szerokości geograficznych i dla poszczególnych dat. Jest tutaj kilka opcji, czyli opcja równika, zwrotnika, koła podbiegunowego i bieguna. I na każdej z nich zasadniczo możecie mieć po 3, czyli 4 razy 3 jest 12 opcji, tak naprawdę nie 12, bo tam gdzie noc polarna, to nie będzie możliwości stworzenia takiego rysunku. Więc to by było na tyle. Pewniak maturalny numer 9, czyli patrzymy, jak słońce przemieszcza się nad linią horyzontu. Trzymam kciuki i liczę, że uczycie się pilnie, bo matura już tak naprawdę za chwilę. I oczywiście zapraszam Was do śledzenia kanału. Tu znajdziecie wiele ciekawostek dotyczących matury, która za chwilę nastąpi, więc mogą Wam się przydać. Pozdrawiam.